Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logo Piwie, kolejne wydanie Piwnych Okazji. Zaczniemy od Kauflandu, oferta do 9 marca. Tutaj Browar Nok i Belgian Waffle 6,99 za puszkę tej wariacji na temat Sweet Stoutu. Opuszczamy Kaufland, przechodzimy do Dino, oferta do 8 marca. Tutaj za 2,99 wybrane piwa ze starego browaru Kościerzyna. Butelki półlitrowe 2,99. Wychodzimy z Dino, jesteśmy już w Carrefourze, oferta do 12 marca. Tutaj różne piwa z browaru Bojanowo w cenie od 4,69 zł. Wychodzimy z Carrefoura, jesteśmy w Intermarché, oferta do 9 marca. Tutaj wybrane piwa z browaru Kormoran, m.in. 1 na 100 w wersji klasycznej w cenie 4,79 za sztukę. Jesteśmy już w Leclercu, oferta do 12 marca. Tutaj zestawy, zestaw piw dla kobiety z klasą i zestaw piw dla prawdziwego mężczyzny. Piwa z browaru Wąsosz 24,99 za taki zestaw zapłacimy w sklepach sieci Leclerc. Opuszczamy już Leclerc i jesteśmy w Polomarkecie. Oferta do 8 marca. Tutaj browar Amber, piwo żywe, Złote Lwy i Johannes z aplikacją lub z polokartą 3,99. Tutaj mamy jeszcze Zwierzyńca Pilsa 2,99 i także mamy wybrane piwa z browaru Pinta, m.in. Atak Chmielu i Hazy Morning 6,49 z aplikacją lub z polokartą. Jesteśmy w Żabce, oferta do 8 marca. Tutaj APA, White IPA i Session Ale z browaru Grodzisk przy zakupie dwóch sztuk 3,99 za butelkę. I są również nowości z browaru Połczyn. Dwa piwa Doppelbock i Imperial Honey 6,99 za butelkę. Tych piw szukać można w Żabce. Przechodzimy do Lidla. Oferta od 3 marca do wyczerpania zapasów. Grimbergeny przy zakupie 3 3,99. Komes potrójny złoty lub Imperial IPA 5,49. Paulaner w puszce 4,49. Zestaw Mariensztatu ze szkłem 34,99 i zestaw Jana Olbrachta 24,99. Ale to nie koniec propozycji Lidla, ponieważ mamy również propozycje inne.
Browar Funky Fluid, Square Dance lub Triple Citra 9,99 za butelkę. Browar Nepomucen, Lovelas lub Hit 8,99 za puszkę. Browar Inne Beczki, Zisu Apa lub Jungle IPA 6,99 za butelkę. Browar Madame Barrel, Black IPA lub Fez Cherry Stout 9,99 za puszkę. W Lidlu również browar Bojanowo, piwo Venus, jak mniemam z myślą o Dniu Kobiet, a także dobrze znany Toporek 5,99 za butelkę. Idziemy dalej. Browar za miastem proponuje piwo Słodkie Lenistwo, jak rozumiem w dwóch różnych wariantach, 7,99 za butelkę. I na koniec mamy klasyki z browaru Trzech Kumpli. Powracają Pan i Pani lub Misty. Oba piwa w cenie 7,99 za butelkę. Drodzy moi, w tym tygodniu jest sporo propozycji, nie tylko w Lidlu, także mam nadzieję, że tym łatwiej wszyscy znajdą dla siebie coś interesującego. Ja tradycyjnie życzę Wam udanych zakupów i serdecznie Was pozdrawiam. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach i oczywiście na live'ach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!